Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. Dzisiaj będę kolorowała ten obrazek, który widzieliście w wcześniejszym odcinku właśnie z cyklu Justa animuje i na tym obrazku są, przypomnę, taki tajemniczy starzec, który ma na imię Borowy. Mamy oczywiście krasnala, który ucieka przed niedźwiedziem. Niedźwiedź to jest w ogóle bardzo ważna dzisiaj postać dla naszego filmu. I na dole obrazka jest jeszcze kolejna postać, tak zwany wąż domowy. Wąż domowy, czyli tak jakby żmija albo zaskroniec i on ma po prostu na głowie góralską czapeczkę. Postacie te, jeśli się łatwo domyślacie, są związane z mitologią słowiańską, z naszą też tutaj w Polsce występującą polską demonologią ludową, też możemy tak to określić. I postacie te są tutaj akurat na tym rysunku, to są tak zwane postacie opiekuńcze. Chociaż, co warto zaznaczyć, jeśli chodzi o Borowego, to jeśli bylibyśmy niezagrzeczni w lesie i robilibyśmy krzywdę zwierzętom leśnym, no to moglibyśmy mieć kłopoty, ponieważ Borowy opiekował się lasem. Myślę, że ktoś mówi, że Borowy, prawda, patrzcie, jak ktoś pracuje w lesie, no to skądś to słowo zostało. Na ilustracji jest jeszcze przedstawiony błędny ognik, który towarzyszy również krasnalowi, ale o błędnych ognikach opowiem kiedy indziej. Dzisiaj w tym filmie zastanawiam się, kto jest królem zwierząt w mitologii słowiańskiej. I tutaj myślę, że szybko się domyślacie, że jedyną postacią na tym rysunku, która jest jakby zwierzęca, jest właśnie taka stricte zwierzęca, no bo mówię, wąż domowy jest duchem, podobnie jak borowy. I tą postacią taką stricte zwierzęcą jest niedźwiedź. Niedźwiedź, a w zasadzie kiedyś byśmy powiedzieli miedźwiedź, czyli istota, która je miód. Jest to jedno z najpotężniejszych zwierząt, z którymi mogli mieć do czynienia nasi przodkowie i nie jest to wcale przypadkiem, że właśnie nie mówiono wprost na te zwierzę, ale właśnie wyrażano się zwrotem to potężne zwierzę, które je miód. Nie będę za bardzo wprost nazywać tego zwierzęcia, no bo jeszcze się zjawi, będzie zagniewany, bo je jakby wezwiemy z lasu, no i może zrobić krzywdę, bo istotnie niedźwiedzie, podobnie jak wilki, no to są zwierzęta, z którymi lepiej nie zadzierać. To, że mówi się nie wywołuj wilka z lasu, to też nie jest też przypadkiem. Jednak jeśli chodzi oczywiście o niedźwiedzia, a w zasadzie miedźwiedzia, tylko my w języku polskim mówimy niedźwiedź, bo jest nam o wiele prościej. To jest po prostu zmiana taka trochę w głoskach, w wymowie, to warto zwrócić uwagę, że w Rosji przecież nadal jest bardzo znane nazwisko Miedwiediew, jednego z polityków, no i to jest po prostu niedźwiedź. Więc również to też ma znaczenie. Jeśli chodzi oczywiście o niedźwiedzie, to to taka ciekawostka, że ten niepozorny starzec, którego mam na tym obrazku, ten, ten borowy, który mógł także oczywiście jego obecność tym się też charakteryzowała, że mógł na przykład właśnie pojawiać się jako echo w lesie, to borowy mógł przybierać różne postacie. I jak myślicie, w jakiej postaci najczęściej dawał nauczkę ludziom, którzy no nie za ładnie się zachowywali w lesie? No właśnie przybierając postać niedźwiedzia. I dlatego też ten niedźwiadek, który właśnie tutaj jest narysowany na tym obrazku, ma charakterystyczną czapkę borowego i nawet zrobiłam, że ma okulary na nosie. Zupełnie jakby to był po prostu borowy w wersji niedźwiedziej również. Oczywiście jest to postać, która akurat w tym wizerunku jest troszeczkę wzorowana na rodzimej mitologii, ale ja również dużo od siebie dodałam, no bo przecież nie wiem, czy borowy nosiłby słomiany kapelusz. Manga One Piece i tam bohater, pirat, co ciekawe, miał słomkowy kapelusz, więc jest to taki słomkowy kapelusz, no jest to troszeczkę znane w naszej popkulturze nawet, tak możemy powiedzieć. Jednak ja oczywiście tutaj ten, w tym odcinku z cyklu Justa animuje opowiadałam Wam o borowym, o właśnie niedźwiedziu. No właściwie wyjaśniałam, dlaczego niedźwiedź zasługuje na miano króla zwierząt. Wiem, z całym tym moim sentymentem do lewków, no Król Lew, znamy taki film, ale gdyby lew miałby pojedynkować się z niedźwiedziem, to miałby raczej małe szanse. I to, że niedźwiedź też zasługuje na miano oczywiście króla, jest choćby takie, że to zwierzę sobie poradzi w przeróżnych środowiskach, bo przypominam, że niedźwiedzie mamy i polarne, i właśnie takie brunatne niedźwiedzie w naszych okolicach. No dlatego też ten misiek z właśnie tutaj mojej ilustracji jest bardziej brunatny niż właśnie innokolorowy, no bo to jest taka barwa zwierzęcia z naszych okolic. Jest jeszcze oczywiście ten wąż domowy, on jest związany z wierzeń Łemków i ta postać opiekowała się obejściem. Jest tu pokazany też jako mieszkaniec lasu, no i mógł zawsze taki mieszkaniec liczyć na pomoc niedźwiedzia. I to tyle w tym odcinku. Zachęcam Was również do słuchania podcastów od Motion Kiosk. Ostatnio słuchałam podcastu z Javi i był tam bardzo fajny poruszany temat na temat tego, kim jest animator, no bo wiecie, animator to tutaj oczywiście była mowa o twórcy filmów rysunkowych, natomiast niektórym słowo animator kojarzy się z zabawami dla dzieci. Dobrze, to tyle w tym odcinku. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Możecie dać suba, dać komentarz. Zachęcajcie do oglądania moich filmów, jeśli macie kogoś ze znajomych, co lubi taką tematykę. I to byłoby już faktycznie tyle z mojej strony.
Wkrótce kolejne filmy z kolejnymi ciekawostkami. Myślę, że temat związany z mitologią słowiańską, z mitologią polską, z folklorem. Jeszcze dużo mam pomysłów na te filmy, więc tym bardziej zachęcam Was do dania suba i zachęcania innych, bo, no bo to mnie motywuje do pracy. Przy okazji możecie oczywiście też zerknąć na mój Patronite, ale przede wszystkim w pierwszej kolejności zachęcam Was do dania suba, bo rozumiem, że nie każdy jest w stanie udzielić mi tego drugiego wsparcia, ale sub zawsze to sub.